Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony oczywiście Mechanika Pojazdowa Handel. Dzisiaj prezentujemy Wam Hyundai'a ix35 z 2013 roku. Samochód, na samym wstępie powiem, we wzorowej kondycji lakierniczo-blacharskiej oraz celujący, jeżeli chodzi o sprawy techniczne. Przechodzimy do prezentacji. Samochód jest cały w oryginalnym lakierze, co to znaczy nigdy nie miał żadnych przygód. Każdy element jest w pierwszym oryginalnym fabrycznym lakierze, tak jak to powinno być. Samochód jest oczywiście bezwypadkowy, bezkolizyjny, bez żadnych przygód. Prezentuje się wyśmienicie, tak jak go teraz właśnie widzicie. Prezentacja ma na celu właśnie pokazanie plusy oraz jakieś tam małe mankamenty tego używanego 9-letniego samochodu. Jest to, tak jak mówiłem, 2013 rok, jeszcze w wersji przedliftingowej. Z silnikiem 1.7 CRDI, oczywiście diesel popularny, bardzo dobra jednostka napędowa. Mamy tutaj napęd tylko i wyłącznie na przednią oś, może to być plus oraz minus. Jak kto woli to odebrać. Jednym jest potrzebny napęd 4x4, drugim nie. Sześciobiegowa skrzynia manualna. Zaczniemy może sobie od jakichś tam mankamentów. Bardzo ciężko <laughs> jest je niestety tutaj znaleźć, aczkolwiek coś tam się za chwilkę znajdzie. Zobaczcie, tutaj autko bez żadnej skazy, mówię lakierniczo, w pierwszym oryginalnym lakierze, tak jak to powinno być. W fajnym dosyć wyposażeniu, czyli tak naprawdę wszystko, co jest potrzebne do zwykłej, normalnej jazdy, ten samochód posiada. Jednym tak naprawdę mankamentem lakierniczym jest tutaj, zobaczcie, bardzo drobna obcierka. O, i tak naprawdę na tym kończymy nasze mankamenty. Z wyposażenia zewnętrznego, tak jak widzicie, mamy światła pozycyjne w technologii LED, halogeny, alufelgi 16-calowe, światła LED, kierunkowskazy. Oczywiście są tutaj w tym samochodzie czujniki parkowania, takie listwy relingowe oraz przyciemnione szyby, bardzo ładnie to wygląda. Przejdziemy sobie teraz do kół, 16-calowe alufelgi na oponie letniej 215 70 16. Jak widzicie, układ hamulcowy został tak naprawdę odnowiony. Auto jest bardzo dobrze doinwestowane. Mamy tutaj m.in. nowe klocki hamulcowe z przodu, nowe tarcze hamulcowe z przodu oraz nowe klocki hamulcowe z tyłu. Układ został odświeżony, polakierowany, żeby to wszystko ładnie wyglądało, ale to nie koniec inwestycji tego samochodu. Auto, które sprzedajemy, tak naprawdę każde jest typu wsiadamy, jedziemy, nie martwimy się niczym. Samochód jest zatankowany, nie ma tutaj mowy o żadnej rezerwie, co jest takim malutkim szczegółem. Wymieniony jest olej w silniku, filtr oleju, filtr powietrza, filtr kabinowy, podstawowa eksploatacja, wszystko jest zrobione. Samochód nie wymaga żadnego wkładu finansowego przez nowego właściciela. Bardzo oczywiście dobrą opcją są Nowe opony letnie na tylnej osi, na które oczywiście mamy faktury, tak samo na wymianę klocków i wszystkich rzeczy, które wymieniłem. Na wszystko mamy oczywiście udokumentowane, na wszystko są faktury. Te opony z tyłu na tylnej osi są dwie nowe. Tak więc właśnie, tak jak mówiłem, nikt tutaj nie musi w ten samochód inwestować. Hyundai ix35, czyli generalnie samochód, który cieszy się ogromnym powodzeniem wśród miłośników tego typu samochodów. W środku oświetlenie mamy całe w technologii LED. Mówię tutaj również o podsufitówce. Pod spodem jeszcze duży schowek, zestaw naprawczy, gaśnica, trójkąt, lewarek. Wszystko na swoim miejscu. Tutaj bardzo dużo miejsca. Mamy wejście jeszcze na zapalniczkę. Jakieś uchwyty na zakupy oraz sporą roletę do bagażnika. Spokojnie zmieszczą się dwa wózki oraz rodzina 2+2 na jakąś podróż, wycieczkę jak najbardziej. Tapicerka w bardzo dobrym stanie. Drzwi bardzo fajną opcją są podgrzewane tylne fotele oraz elektryczne tylne szyby, centralny zamek, o tym nawet nie muszę mówić. Jeden taki, zobaczcie, uchwyt na napój oraz dwa duże schowki tylne. Fotele w bardzo dobrym stanie. Na dwóch bocznych fotelach mamy mocowania Isofix. Na środku mamy jeszcze taki podłokietnik z funkcją cup holderów. Dwie takie wnęki na jakieś dokumenty również są. Tak jak mówiłem, samochód bardzo czysty, zadbany. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda pod spodem, bez żadnych jakichś, nie wiem, dziur po papierosach czy przetarć. Tutaj mamy taki element skórzany, w każdej wersji wyposażenia to szło, więc o tym nie będę dłużej mówił. Strefa kierowcy, czyli tutaj, gdzie spędzamy najwięcej czasu, również wszystko w bardzo dobrym stanie. Cztery elektryczne szyby, elektryczne lusterka, możemy zablokować dostęp do sterowania szyb dzieciom, na przykład jeżeli posiadamy dzieci. Środek bardzo wygodny, wszystkie plastiki, przyciski w bardzo dobrym stanie, są one na swoim miejscu, niczego nam tutaj nie brakuje. Pozycja za kierownicą jest bardzo przyjemna, wszystko damy radę tutaj zobaczyć. Z konkretów mamy tutaj sterowanie oświetleniem wnętrza, pomoc przy zjeździe z górki oraz oczywiście ABS ESP, wielofunkcyjną kierownicę. Oczywiście ona obsługuje tutaj multimedia, w tym przypadku radio. Radio z bardzo fajnym wejściem AUX oraz USB. Oczywiście możemy się tutaj podłączyć przez Bluetooth. Mamy zestaw głośno mówiący fabryczny, który również działa, jest on sprawny, bardzo fajna opcja. Tempomacik, który oczywiście jest sprawny. Samochód ma bardzo mały przebieg, jest to 109 tysięcy kilometrów.
Jest on potwierdzony, jest on oryginalny, tak więc nie mamy się o czym martwić, dlatego też ten samochód bardzo dobrze wygląda z racji na swój przebieg. Dwustrefowa klimatyzacja automatyczna, co widzicie, oczywiście jest ona sprawna. Z przodu mamy również podgrzewane fotele oraz możemy wyłączyć sobie parktroniki z tyłu. Wejście na zapalniczkę, zapalniczka czysta oraz kolejne wejście, jak widzicie. Skrzynia biegów manualna, sześciobiegowa, gałka zmiany biegów w bardzo dobrym stanie. Dwa cup holdery na środku, fajny, skórzany, dosyć miękki podłokietnik oraz w nim oczywiście duży, przestronny schowek. Mamy tutaj podgrzewanie tylnej szyby, radio z wejściem CD oczywiście, tak jak Wam mówiłem, oraz z wejściem
Sparuj telefon.
na telefon.
Nadaj nazwę telefonu.
Wszystko w języku polskim. Bardzo fajna opcja. Przejdziemy sobie jeszcze na drugą stronę. Tak jak mówiłem, wszystko w oświetleniu LED. Fajny, ładnie wykonany, wykończony takim ala zamszem. Schowek na okulary, lusterko fotochromatyczne. Bardzo fajna opcja. Zobaczcie, tutaj wszystko wygląda w bardzo dobrym stanie. Dla formalności otworzymy jeszcze drzwi pasażerów z prawej strony. Tutaj nic się nie zmienia, wszystko czyste, bardzo zadbane. Jedynym może takim mankamentem w środku mogą być delikatnie tutaj porysowane te plastiki. Aczkolwiek autko ma 9 lat i zobaczcie, jak doskonale wygląda. W środku, tak jak mówiłem, tutaj już skórzane. Ten podłokietnik również jest, zobaczcie, miękki, tutaj się fajnie wszystko ugina. Fotele kierowcy, pasażera w bardzo dobrym stanie, welurowe. Schowek dosyć duży, oczywiście klimatyzowany, książka serwisowa, wszystkie papiery do tego samochodu są. Tutaj możemy wyłączyć, włączyć poduszkę pasażera, jeżeli na przykład jedzie z nami z przodu dziecko. Dokumenty od tego samochodu. Samochód posiada dwa kluczyki typu scyzoryk. 2013 rok, tak jak wszystko widzicie. Tak jak mówiłem, fakturki za rzeczy, które były wymieniane, wszystko jest. Kolejne fakturki, fakturka za opony oraz faktury gdzieś tam starego, że tak powiem, właściciela. Mamy graficzne przedstawienie wyników pomiarów powłoki lakierniczej. Zobaczcie, wszystko jest tak, jak być powinno, bez żadnych skaz. Wydruk z AutoDena, oczywiście mogę Wam go udostępnić. Nie mamy tutaj żadnych uszkodzeń.
Przebiegi, wszystko jest w porządku. Oczywiście te wszystkie dokumenty dostajecie wraz z zakupem samochodu. Bardzo jeszcze taka fajna opcja. Do samochodu dorzucamy również taki ala pakiet zimowy, czyli całe koła zimowe na feldze stalowej z kołpakiem oraz zestaw dywaników gumowych na zimę. Wiadomo, że na zimę lepiej nie męczyć tych welurów, żeby one nie były mokre, tylko mamy ładne gumowe, oryginalne welurowe, oryginalne gumowe dywaniki. Na tą chwilę to wszystko. W razie pytań zapraszam do kontaktu. Od siebie jeszcze dodam, że transport tego samochodu na terenie całej Polski jest u nas gratis. Tak więc zapraszam do zapoznania się z tą ofertą. Dobrze przemyślenia wyboru. Macie tutaj zdjęcia, wideoprezentację. Cały samochód jest wyszykowany, także nic z nim nie musicie robić. Jest doinwestowany. Tak jak widzicie, na wszystko mamy udokumentowane faktury i tak dalej, więc myślę, że jest to doskonały wybór dla Was. W razie pytań czekam na Wasz odzew. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej!